Dziś pakujemy zamówienie pana Jacka, które jest wyjątkowe. Dwa unikatowe zapachy nieprodukowane już. Jeden dsigner i jeden arabski. Zaczynamy od Afnan nine P M, pięć mililitrów, czyli jabłko w cynamonie z dodatkiem kwiatu pomarańczy z nutami lekko syntetycznej wanilii, która sprawia, że zapach utrzymuje się długo na skórze. Następnie Viktor and Rolf Spice Bomb Extreme. Ciepły cynamon i przyprawy otwierają zapach intensywnie i wyraziście. Tytoń z nutą whisky bourbon dodaje głębi, a wanilia z szafranem zostawia słodko-korzenny, trwały ślad. Genialny zapach w supercenie. Teraz już unikat nieprodukowany Jean-Paul Gaultier Le Male Superman. Chłodna mięta i aldehydy dają czystą, energetyczną świeżość. W sercu pojawia się aromatyczna szałwia i neroli, a całość domyka kremowa wanilia z tonką i drzewem sandałowym. Na koniec unikat od Rabanne, czyli wersja Privé. Na otwarciu czuć ciepły cynamon i soczystą czerwoną mandarynkę. Słodko, intensywnie i bardzo zmysłowo. W sercu pojawia się tytoń z mirrą, nadając głębi i wieczorowego charakteru. Baza z tonki i paczuli otula skórę ciepłem, zostając długo i wyraźnie. Na koniec pakujemy zamówienie klienta szczelnie, żeby dotarło w nienaruszonym stanie. Testuj i odkrywaj swoje perfumy na aromico kropka p l, a z kodem nowyrok uzyskasz zniżkę na wszystkie perfumy.